Hej, witajcie na poddaszu. Święta. Mam nadzieję, że jesteście przejajkowani, jesteście na kanapie i macie ochotę na brechciki, bo dzisiaj takie, <laughs> takie coś przygotowałem. Dlaczego taki odcinek? <laughs> Brechcik jest taki, że chciałbym Was zaprosić do mojego procesu myślowego, bo inspiracje do, do refleksji, polecajek, gości, pytań, wszystko to po-, potrafi pojawić się znikąd, nagle i często w miejscach, w których nie mogę, nie mogę się temu oddać tak w stu procentach i, i się zastanowić, więc często otwie-, odpalam telefon, odpalam notatnik i, i wpisuję tam jakieś skróty myślowe, żeby później, jak mam wolną chwilę, usiąść trochę nad tym i się zastanowić, czy faktycznie można to mm, poddać jakiejś refleksji, zastanowić się nad tym. I tak też było tym razem w, przy-, w przygotowaniu do tego odcinka. Tak brechtałem, bo naprawdę <laughs> moje obserwacje, e, są, e, <laughs> ciekawe. Nie da się z tego, z tych, em, z tych moich obserwacji na pewno zrobić, em, jakiegoś długiego jednego odcinka. Pomyślałem więc, że, że wrzucę tutaj kilka moich, <laughs> moich wpisów i może trochę je rozwinę, ale raczej potraktujmy to, e, z dystansem. Zaczynamy. A, będę posiłkował się laptopem, bo telefon nagrywa teraz, nie? Let's go. <laughs> Dziecko ze stacji i sos holenderski i Tysiąca Wysp. Okej. <laughs> Niech każdy robi to, co chce, ale zachęcam, żeby może chwilkę się zastanowić nad hot dogami z Żabki czy ze stacji i, i jakości tych produktów, bo są bardzo tanie, <laughs> niekoniecznie muszą być zdrowe i o ile nie boli mnie za bardzo, jak, jak dorośli jedzą takie rzeczy, tak martwi mnie trochę, jak jestem na przykład na stacji i, i, i zatankowałem auto, chcę pójść zapłacić i jest duża kolejka, bo jest mama w ogromnym, w ogromnym stresie. Powiedzmy tylko z dzieckiem, nie opisujmy tego dziecka, nie każdy sobie dopisze. <laughs> Tak każdy sobie dopisze coś o tym dziecku. No i, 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 i oczywiście tam jakiś kabanos X L czy jakiś inny, yy, inny wynalazek. No i wiecie, no staram się nie denerwować, ale ewidentnie wyczuwa się napięcie na całej stacji. No i ta pani pakuje tego, tego, tego kabanosa i mówi, jakie sosy? No i ten dzieciak, i, i mogę kłamać, nie? A ten, a ten dzieciak wjeżdża, ym, dzisiaj, dzisiaj poproszę sos holenderski i Tysiąca Wysp. I ja tak sobie myślę, ja To, to ile ten chłopczyk musiał, musiał zjeść tych hot dogów, żeby mieć tak wyrafinowane podniebienie, żeby wiedzieć, <laughs> że akurat dzisiaj ma ochotę na te, na, na kombinację tych dwóch, nie? <laughs> Nie da się z tego zrobić odcinka, no chyba że byśmy, bym chciał podjąć jakąś dyskusję o odżywianiu się dzieci, ale na pewno nie jestem dobrą osobą do tego. A sam jako, jako dziecko nie odżywiałem się najlepiej, nie? Wewnętrzny czabisek always. Dobra, dobra. Zrzucam bombę. Teraz my musimy się przed sobą do czegoś przyznać. Teraz tak. Ja to akceptuję, akceptowałem i akceptować będę. Będę zawsze z tego chętnie korzystał i będę najszczęśliwszy robiąc to. Ale musimy spojrzeć prawdzie w oczy. Babcie, nie? Babcie robią najlepsze jedzenie, jakie istnieje. A dlaczego to jedzenie jest takie najlepsze? Oczywiście jest tam szczypta miłości i tak dalej, ale jest tona soli. Przyznajmy się do tego, że babcie solą. Kiedyś przyłapałem, przyłapałem moją babcię, która, która robiła najlepszą mizerię na świecie, nie? Przyłapałem ją, jak soliła. Przesada. Przyznajemy się przed sobą, babcie solą, akceptujmy to. <laughs> Ale sól nie jest zdrowa, nie? O! Kolejna genialna rozkmina. Z tego na pewno nie dałoby rady zrobić odcinka. Ale słucham dużo polskiego rapu, nie? I jest taka tendencja wśród młodych raperów, jest taki jeden tekst, który powtarza się non-stop. Ja potrzebuję aktów notarialnych, <laughs> potrzebuję ksiąg wieczystych i chcę wiedzieć, bo każdy z tych młodych raperów, większość z tych młodych raperów nawija tekst, że kupią mamie chatę. Nie? I wiem nawet, skąd przyszła mi ta rozkmina. Słuchałem ostatnio takiego zajebistego małolata Kosma Król. Polecajka z automatu. I, i myślę, że on też coś nawinął, że kupi mamie chatę, nie? Czy, czy postawi mamie chatę. <laughs> Więc potrzebuję aktów notarialnych. Ksiąg wieczystych. <laughs> U, a to jest całkiem ciekawa rozkminka. Czy numery, jak kończymy nasze umowy, przechodzą do innych użytkowników? Dlaczego o to pytam? Dlaczego nad tym się zastanawiam? Bo, bo na WhatsAppie, zróbcie to sobie, jak macie jakieś stare, to nawet nie sprawdzicie w ten sposób, ale wejdźcie sobie na ten, to są jak są te statusy i, i, i storieski, storieski WhatsAppowe. I nagle patrzę i jest mój kolega z lat, z lat młodzieńczych, teraz wiem, że, że prowadzi jakiś biznes, że, że się bardzo rozwinął, że, że jest osobą majętną. I patrzę, jest jego storiesek. Mówię, o kurde, chętnie zobaczę, co u niego się dzieje. Ty, odpalam, jakaś farma, kury, obora, <laughs> traktor. I wiem, że to nie jest totalnie to, co robi, więc pewnie mam jego, pewnie ten numer stary jest yy, wyłączony. Znaczy, on zrezygnował z tego numeru, ale musiał pójść do jakiegoś, do kogoś innego, nie? <laughs> Wiedzieliście o tym? To taka lekka, lekki przytyk, ale jakby git. Z tego na pewno nie da się zrobić refleksji, ale takie, ale coś do zastanowienia, nie? <laughs> Napisałem, <laughs> napisałem sobie tutaj, czy są inne buty niż Samby i Gazele. No i Air Force'y, nie? <laughs> Bez kitu. Są inne buty? Bo widzę tylko te. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem, że chociaż trochę się pośmialiście. W przyszłym tygodniu mam nadzieję, że moje, moje wpisy w notatkach będą ambitniejsze i będę mógł, będziemy mogli razem się nad czymś zastanowić, czy, czy czegoś doświadczyć. A teraz kontynuujmy leżenie na kanapie, chillujmy w te święta, bo zaraz się skończą. Pozdro. Żadny na razie, żadny na razie, cofam. Tak się rozbrechtałem, że zapomniałbym o polecajce, a jest ona naprawdę, naprawdę ważna i myślę, że po takich brechtach takie ciepełko, cudo. Jest Many Fred Again. Many zagadkowy, jednostka wybitna, strasznie ciekawa, ale niewątpliwie specyficzna. Poznaję go ostatnio i zachwycam się jego rzeczami na maksa, ale jedna mnie tak poruszyła. To jego występ live z takim artystą, którego ksywki niestety nie wymówię, bo pewnie popełnię błąd. Ale numer nazywa się Adore You i to jest live. Wstawiam go, um, wstawiam go w opis. Strasznie ciepły, jak ludzie jednoczą się w takie... w miłość. O. I teraz dopiero mogę powiedzieć na razie. Na razie.